Seven, six, five, four, three, two, one.
What is you crazy mother?
Dzień dobry, tu gotowacze!
Dzień dobry, tu gotowacze!
A co my dzisiaj mamy? Piękne truskawki. Nie, kochani, nie ze szklarni, tylko z pola, więc są słodziutkie, pani mi dała spróbować, świeżutkie i powiem wam szczerze, obcięliśmy już im te ogonki takie zielone i ani jednej nie wyrzuciliśmy.
Z pola. Lemoniadę później z tych e, zielonych korzonków zrobimy.
Czyli
<laughs>
tak, lemoniadę zamiast, jak się nazywa to drugie?
Tak, zamiast mięty, no.
Zamiast mięty, no super, to by było fajnie. E, ile zapłaciliśmy za truskawki? osiemnaście złotych za kilo.
dziewiętnaście prawie, no.
No tak jakoś osiemnaście z czymś tam za kilogram, więc nawet fajna cena. Powiem wam, y, można się skusić już na takie ciasto, więc Dawid się skusił, nie marudził, kupiliśmy, zaczynamy, tak?
Yeah! Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję!
Koniecznie. Dobra, co potrzebujemy na to ciasto? Więc tak, kilogram truskawek, tak jak już mówiliśmy, śmietanę fix, trzy cukry y, waniliowe, proszek do pieczenia, mąkę ziemniaczaną, mąkę normalną, pół kilograma mascarpone, czyli pięćset gramów i śmietanę dwunastkę, taka, żeby ona była, wiecie, nie taka lejąca, tylko taka, no, taka troszkę twardsza, co nie? Oczywiście cukier, Dawid tutaj nie postawił, i jajka.
No, cztery.
Aha, i migdały.
O.
Zaczynamy robić może ciasto, a że już jestem taka wrażliwa na to, że jajka mieliśmy z buka, więc o kurde, czekaj, czekaj, bo mi się coś tutaj... Nie no, jest dobre chyba to jajko, tylko jak to teraz je rozdzielić? Kurde, wiecie co, coś... Ugh. O, wygląda super. No, tak to mi się podoba.
Uważaj.
No nie no, uważam, uważam. Trzeba ładnie rozdzielić.
To zadziałało.
O. To jest super. Dobra, to mamy już trzy. Musimy zrobić cztery.
Jeszcze jedno.
Tu jeszcze jedno. Jestem tak przewrażliwiona do tych jajek. Dobra, do tych białek musimy wlać cztery łyżki zimnej wody. Te jajka trzeba teraz ubić na sztywno i wsypać do tego, w trakcie ubijania to nie będę pokazywać ani nic mówić, bo będzie bardzo głośno, sto dwadzieścia pięć gramów cukru. Jak już to jest tak ubite na sztywno, to pomalutku po prostu mieszacie te żółtka. Jedno za drugim rzucacie i jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Ja mam tutaj już odmierzone, bo to było troszkę trochę, to zostało z zeszłego ciasta, więc to mamy i wrzucamy cały czas tak po jednym jajeczku, tak jak już mówiłam. O! Przygotujcie sobie siedemdziesiąt pięć gramów mąki normalnej, czyli tej tortowej, takiej zwykłej. Ja muszę to odmierzyć, czekaj.
O, gdzieś tyle. I siedemdziesiąt pięć tej mąki y, ziemniaczanej, żeby Wam wyszło razem sto pięćdziesiąt.
Ziemniaczanej. O.
Ciasto jest naprawdę tak proste do zrobienia. To jest tak jakby biszkopt, tak jakby robicie. Więc tą mąkę trzeba pomalutku dosypywać tutaj do tego ciasta, ale na najmniejszym obrocie, czyli na jedynce. Jak ktoś lubi, to może to zrobić normalną taką ręczką czy ręczną trzepaczką, ale ja jestem leń śmierdzący, więc wolę to zrobić e, po prostu w taki sposób. Pomalutku dosypujecie i mieszacie. Bierzecie normalną blachę taką z piekarnika i wykładacie ją papierem. Kurde, ale ty masz farta, że nie musisz nic robić, co nie? Tylko kamerować.
Nie zawsze, ja poza, poza kamerą zawsze ja wszystko robię.
Zaraz cię zagonię, jak będzie gotowy. Jak będzie gotowy biszkopt, to będziesz kroił truskawki. Dobra, kochani, teraz tak, na to trzeba wylać ten, o kurde, to ciasto biszkoptowe.
<laughs>
I ładnie je ułożyć, tak żeby było płaskie, tak jak w tym rabarbarowym, pamiętacie? Że trzeba to troszkę tak ułożyć, żeby ono nie urosło w jednym miejscu większe, w drugim takie mniejsze, tylko po prostu postarać się, żeby rozłożyć to ciasto jak najlepiej.
Pokażemy.
O, tak rozprowadzicie ładnie to ciasto, żeby było wszędzie równomiernie, pięknie rozłożone. To jest wszystko, jeżeli chodzi o pieczenie. To idzie do piekarnika na dwieście stopni dwanaście minut. Taka filozofia tego ciasta jest. Żadna. Ustawiamy dwanaście minut, dwieście stopni i ciasto się samo piecze.
To tak szybko?
No tak, to, to ciasto jest tak łatwe, tak proste, jest tak przepyszne. Zobaczycie, co później pójdzie na górę tego ciasta, ale to jest po prostu petarda. Zobaczcie, po dwunastu minutach wyciągacie to ciasto.
Idziecie na miasto.
Przekładacie je tutaj. <laughs> Wiecie, co jest fajne w tym cieście? Naprawdę zajebiste. Nawet jak ktoś nie umie piec, a chce zaszpanować na stole przed nie wiem kim. Nawet ty byś umiał upiec to ciasto.
A czemu nie?
To jest ciasto nawet dla gamoni.
<laughs> Największy problem, wiesz czym miałbym?
Z czym?
Wydać tyle na truskawki.
O Jezu, nie no, już nie przesadzaj, naprawdę to już się nudzi powoli.
<laughs>
To jest jakaś paranoja.
Nie no, to tylko żart, ale y, teraz trzeba to oberwać i to musi tak...
Serio. Znaczy nie trzeba tego oberwać, tu nie dotykaj, tylko tak troszkę to wystygnie. Już musicie wziąć taką blaszkę, bo to będzie robione w takiej blaszce, ona jest trochę porysowana od krojenia, nie irytujcie się tym. Trzeba troszkę tutaj odmierzyć, tak jakby, i uciąć ten kawałek tutaj, co by nie pasowało.
To dla mnie do jedzenia, tak?
Co?
To do jedzenia.
Nie, no właśnie nie jest do jedzenia, Dawid, tylko trzeba to ładnie tutaj obciąć.
<laughs> Kiedyś jak to zrobiliśmy, to ja myślałem, że to rzeczywiście zostaje do jedzenia, bo ona gdzieś poszła tam do pokoju i ja to zjadłem.
Tak.
<laughs>
Kurde, wiecie co, no myślałam, że go zatłukę dosłownie. O, tutaj jak sobie to oderwiecie elegancko, to to później zobaczycie, co ja z tym będę robić. A to pomalutku trzeba troszkę oderwać, ale to już ładnie odchodzi. O.
No, okej.
O, tutaj się coś przypnęło.
Dobra.
I położyć w tą blachę. O, zobaczcie.
Gotowe.
No i macie już prawie ciasto.
Teraz można jeść.
To jest cała filozofia pieczenia, kochani. Czyli na to ciasto, które teraz mamy, kroimy te truskawki tak na połowę i układamy sobie. Dobra, mamy. Nawet jak wam troszkę zostanie, to fajnie możecie sobie pojeść.
Mm.
Więc nie ma tragedii. Tak to wygląda, zobaczcie, jak pięknie.
Pokażę wam. I co, Korniku, już byś jadła?
No, no, zobacz, ile zostało. Tylko tyle. Ta twoja mutant i to takie, o.
To to mutant dla ciebie.
Dobra, to zjem.
<laughs> Tak wygląda. Fajnie, co?
Dobra, to robimy teraz krem.
Czekajcie, umiecie tak?
O kur... Chyba z ciebie żongler nie będzie.
Teraz ty. Mmm, trafiłem.
Trafiłeś?
No.
To teraz ja. Trafiłam!
Czekaj, jeszcze raz. Dawaj, do ciebie trafię.
<laughs> Trafiłeś w rękę. Mm.
No zrobiłaś coś, no.
No kurde, Dawid. Dobra, jak już się posportowaliśmy, to teraz tak, otwieramy mascarpone. O kurde. Tak jak już mówiłam, pięćset gramów, co nie? Dajemy tutaj do środka całość. No już li...
Zasmakowałem, bo najtańszy w sklepie jakie było.
I co?
No ale dobre, jak każde.
Nie wiem, czy jest jakaś różnica w tym mascarpone.
Nie, skład sprawdziłem to nam.
Nie, kiedyś miałam taką firmę, co tylko kupowałam specjalną.
Galbani?
Ale to jeszcze w Niemczech. Tak, Galbani mozzarella. Mhm.
No, takie same.
Takie samo?
Mhm.
Dobra.
Zaoszczędziłem dziesięć złotych. <laughs>
Jedną całą tą śmietanę. Jej jest ile? czterysta gramów, tak?
Tak.
Taką dużą dwunastkę dajemy do środka.
Teraz wszystko palcami musicie wymieszać.
Nic nie palcami, już nie gadaj. Ty byś to palcami robił, bo ty już byś to jadł, co nie?
No.
No i z tego dajemy gdzieś tak, no pół, nie więcej, połowę gdzieś.
Z pół. Czyli razem dajemy sześćset gramów śmietany do pięciuset gramów tego czegoś.
Resztę nie wiem. Tak. Mascarpone.
No.
Jakiego czegoś tego.
Zapomniałem. <laughs> Spróbować daj.
Dobra. Śmietany?
No.
Kwaskowa?
Mmm. Mega taka fajna.
Dobra, co nie taka kwaskowa. O to chodziło.
No.
Do tego dajemy pięćdziesiąt gramów cukru, nie więcej. Trzy cukry waniliowe dajemy.
Tylko yy, ona ma małe takie, więc to jest ile? osiem gram chyba, tak?
No ale to jest to samo, słuchajcie. On, wiecie, to nigdy nie jest w tych paczkach taka e, wanilia, jakby człowiek sobie e, przyśnił, że to jest jakaś prawdziwa czy coś tam, co nie?
osiem gram, no. Znaczy, no w sumie te opakowania są lepsze, bo są takie jakby papierowe i po prostu są mniejsze, a te polskie to zazwyczaj są takie duże i tam jest tyle cukru.
Więc trzy można dać spokojnie. Ale to jest to samo.
Dobra, do tego dwie te śmietany fix. To trzeba teraz powolutku razem zmiksować. Do tego dacie troszkę soku z cytryny. Wiecie co, no ktoś się oburzył, że my dajemy sok z cytryny, więc ja wam powiem, tutaj jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent cytryny. Więc no to jest naprawdę tak jak cytryna, no właśnie, to nie jest jakiś taki gówniany, tylko to jest naprawdę fajny.
No bo to nie jest taki tani z Lidla, tylko...
Dajecie...
Ale to jest dobre.
To jest tak pyszne, naprawdę.
Mm.
Tutaj chodź, masz do lizania.
Aha.
Mm. Wiecie co, jak się doda tego y, soku z cytryny, to to mascarpone z tą śmietaną jest tak przepyszne. W ogóle to ciasto nie ma dużo y, cukru. Oczywiście możecie to zastąpić tym, co tam,
Jakimś tam ksylitolem czy coś.
coś w tym rodzaju, ale ma i tak ogólnie tylko sto siedemdziesiąt pięć gramów cukru.
Mm.
I to wykładacie... Ty!
Ostatni lis.
Lizus. I to wykładacie wszystko tutaj na to ciasto, na te, na te truskaweczki.
Bardzo kocham lizać, a szczególnie ciebie. <laughs>
Nie skomentuję tego. Dobra, to wykładamy tu pomalutku, żeby te truskawki się nie poprzesuwały, żeby wszystko było elegancko. Chcesz wylizać?
No pewnie, że chcę. Ale to łyżkę.
Nie, łyżkę nie, bo ja jeszcze będę musiała tu rozsmarować. Dobra, rozsmarowywujemy to. I zaraz Wam pokażę, co dalej.
Dodajecie pięć łyżek oleju.
Nic, żadnego oleju. Posypiecie trochę tych migdałków takich tutaj na patelnię. No nie wiem ile tam, może nie tyle z tej paczki, ile my tam mamy. Tak, żeby przykryło to dno patelni, więcej nie. O tak tyle, co nie?
No.
To na patelni trzeba oczywiście pilnować, żeby się nie przypaliło, ale w tym czasie już Wam pokażę, co się robi z resztką tego ciasta. Więc rwiecie w takie malutkie kawałki i układacie sobie tutaj, o, tak na całym cieście, żeby to tak ładnie wyglądało. Tak po kawałeczku rwać i po prostu układać. Dawid w tym czasie pilnował mega migdałków, jak ja robiłam to ciasto. Więc zobaczcie, tak to ma wyglądać i możemy już to wyłączyć. One są cieplutkie, fajnie przypsnięte. O, jak ładnie pachnie.
Kochanie, mam wrażenie, że trochę boczkiem pachną.
Co te ziemnia? Te, te? No co ty gadasz?
No bo niedokładnie patelnię umyłem i...
Znaczy wiecie co, no to jest gorące, ja bym to wzięła.
<laughs> Żartuję.
Ja bym wzięła normalnie to do ręki i zrobiła to tak w ręku. Ja myślę, że to będzie za gorące, więc trzeba to posypywać tak delikatnie po tym cieście.
To jest bardzo gorące.
Tak to jest, jak ma się taką ciężką patelnię. Otrzymasz to? Dobra, to czekaj, ja trzymam razem z tobą.
No trzymam, puść.
Nie, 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 bo ja muszę sobie kierować, a jak ty mi sam pokierujesz, to...
Na manowce.
No, będziemy teraz, jeździmy tandemem.
<laughs>
To się po prostu tak przyklei do tej śmietanki, którą wyspa... Nie kieruj ty mi, tylko ja kieruję, ty.
Ja nie...
Kierujesz, kierujesz. Nie kieruj mi. Kurde, skubany, no.
Co za uparciu, Dawid! To zaraz się powszędzie ten, popieprzy to. To już wygląda, zobaczcie jak pięknie, ale jakby to było?
Musicie to trochę popietrasić.
Jakby to było, jakby cukru pudru nie było. No u mnie bez cukru pudru.
No właśnie.
O, teraz to dopiero pięknie wygląda.
No co?
Zobacz.
Kurde, nie mogę nawet nagrać, bo zasłaniasz wszystko.
Jak zasłaniam?
No.
Dużo cukru nie potrzebujemy. Zobaczcie, tak pięknie to wygląda. I to musi iść do lodówki, no tak minimum na godzinkę bym powiedziała. Wytrzymasz? Dobra, już godzinka minęła. Wyciągamy. I co, wpierdzielamy, tak?
Wow. No, czekaj.
O cholera.
Mm.
O ja pierniczę, ty. Ale to będzie uczta.
Mm. Jeszcze tak myślę, czy czekoladą nie polać?
Czekoladą?
No. Truskawki z czekoladą dobrze smakują. Jadłaś kiedyś?
Jadłam. Z takiej fontanny, ale nie w cieście, co nie?
Ale tu nutellę taką rozpuścić.
No nie wiem, czy to by było dobre. Musiałbyś spróbować.
Zaraz spróbujemy.
Anga, dawaj, walczymy. No to tak to wygląda. Bardzo ładnie. Wszędzie truskaweczki, pięknie.
I lodziki, kurde.
To co, próbujemy.
Dzisiaj nie będziemy e, się ścigać, kto pierwszy zje, bo...
Mm.
Mm. Mm. Mm. Bo po prostu się nie opłaca. Trzeba się tym delektować.
To już jest e, przesada po prostu.
To jest już wyższa liga smaku.
A to, to jest zajebiście pyszne.
Mm.
Ja wam coś powiem. Jak jedzenie jest pyszne, to i człowiek jakoś całkiem inaczej do tego podchodzi, że mu dupa rośnie, co nie? Bo jak rośnie ona ze smakiem, no to wtedy jakoś tak nawet fajnie.
<laughs>
Mm.
Ale stinks.
Przepyszne. Jakie, ale sztynks. Leka to się nazywa. Sztynks to znaczy, że śmierdzi.
Ja wiem.
No co ty? <laughs> Jemu się słowa wszystkie pierdzielą. Masakra on jest. Mm.
<laughs>
Ty gadasz głupoty.
Mmm, pycha. <laughs>
Próbuję po niemiecku i mi nie wychodzi. Ale wiecie co najgorzej, to nie lubię, jak idzie się do restauracji, jest się głodnym nie wiadomo jak i serwują ci coś, co ci nie smakuje. Dupa ci od tego rośnie, jeszcze musisz zapłacić.
Mm.
Najgorzej.
No, tak mieliśmy parę razy.
Mm.
I to kurwa... Nie, szkoda z czym pić <laughs> Mmm, o kurde.
Łatwe, dobre, nie za słodkie.
Jest mega fantastyczne. No musicie to spróbować, to jest kurde bardzo łatwe ciasto.
Pokaż tą nutellę.
Zjadłem już. Mm.
Nie, ja wolę bez. Ja czekoladą się nie zachwycam. Kurde, wiecie, że ja bym to szybko zjadła, ale głupio trochę oglądać, co nie? Ty to serio przesadzasz, co nie? Z tym słodkim. A później mówisz, że ci słyszę wyskakują.
No dzisiaj nic nie jadłem oprócz słodkiego. Mm. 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 Mm.
Dobra, kochani. Róbcie to ciasto. Nawet jak ktoś ma dwie lewe ręce, wyjdzie na sto procent.
Tak.
Jestem pewna, bo jest mega łatwe.
Następnym razem może
Zaszpanujecie tak u kogokolwiek, czy u teściowej, czy jak macie imprezę, postawicie takie ciasto, gwarantuję wam.
zniknie tak o. Sam bym zjadł więcej. Ale to za chwilę.
Ludzie będą mieli wywrotkę.
No.
Mhm.
Pyszota.
Będą się pytać, mm, skąd to ciasto macie? A wy powiecie, od takich fajnych dwóch z YouTube'a.
<laughs> Fajnie by było.
Mm. To co? Kogo pozdrawiamy?
Zaraz zobaczę.
Dzisiaj, najpierw muszę pozdrowić, to już powiem teraz.
Dobra.
Dzisiaj pozdrawiam zajebistego typa, który zajebiście umie tatuować, ma niesamowity talent, jest sympatyczny. Jest po prostu mega gość.
No zajebisty.
Ja go mam w telefonie, ja mam w telefonie zapisanego go jako zajebisty.
Nawet tak masz go zapisanego, no.
Dzisiaj rano z nim rozmawialiśmy, bo zdał oczywiście egzamin na prawo jazdy.
Za pierwszym razem na maksa.
Michał Wóż, gratulujemy, pozdrawiamy cię serdecznie, jesteś po prostu mega, naprawdę.
Gratulacje. No.
Buziaczki dla ciebie wielkie. Mm.
Mm.
Zostań taki, jaki jesteś, nie zmieniaj się. Dobra, teraz możesz ty kogoś pozdrowić.
Ja pozdrawiam Maję K. ze Starogardu Gdańskiego, no i jej mamę oczywiście.
Pozdrawiamy Was, kochane. A ja pozdrawiam jeszcze razem z Dawidem Justynę z Lubcza.
Justynę z Lubcza.
Kochani, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.
I zostawcie subskrypcję, a jak chcecie pozdrowienia, to jeszcze napiszcie w komentarzu. Ale pamiętajcie o tej subskrypcji.
Mamy nadzieję, że łatwo gotujemy dla Was, łatwo pieczemy, żebyście mogli to wszystko robić i że będzie Wam smakowało. A my co? Jemy dalej, bym powiedziała.
No.
I się
A, pycha, co?
dupki nam rosną, ale co tam? Ważne, że smakuje. To na razie, kochani.
Pa, pa!
Salut!